Uhu. Siema Szymon. Witam. Okej, jeszcze gdzie tutaj? Gdzie to było? Tutaj. Tak, tak, będzie, hoj, hoj. Dzisiaj tak. Panie moderatorze, właśnie przeczytałem to, co pan napisał na naszym serwerze. I módl się, żebym jutro ciebie nie znalazł osobiście, żebym ci nie mógł po prostu cię udusić. Za to, coś napisał. Tylko... No dobra. Dobrze oświetlony? Dobra. Dobrze oświetlony jest elegancko.
Mam ochotę udostępnić to, coś napisał. Prawdę piszę. No tak, no. Że niby co? Niby jaka zła scena? Że niby się analizowałem czy coś, bo tak napisałeś. Tak, bardzo śmieszne. Najwyżej z tobą, Cholipka Gaming, porozmawiam na osobnym czacie, na Discordzie. Bo teraz nie będę marnować czasu na tego... Nieważne. Okej, jest Hoi. Preparing to... Co? Okej, nieważne. XD, XD. <laughs> Panie moderatorze, proszę mnie nie denerwować. Okej. Skromna... Przyjacielu 1, 2, 3. Nie wiem, o co ci chodzi. <clears throat> Jakie hanie? Raczej tak powinienem był do ciebie powiedzieć, Kaczit. Biorąc pod uwagę, co masz w głowie. A to przerzucimy na drugi ekran. To mam to. Co? Kaczit? Nie będę... Słuchaj, Kaczit, nie będę tolerował takich wiadomości na... Tutaj, no. <clears throat> Dobra. Komputer gotowy. Dobra, hoj się ładuje. A skąd ja mam wiedzieć, że kolega obok stoi i czy akurat piszesz to, co on mówi? No skąd mam niby wiedzieć? No właśnie nie wiem.
Okej. Dobra. To już... A, to wy razem oglądacie, dobra. Witam cię, NG279. War Thunder. W War Thundera zagramy sobie w czwartek na live'ie. A teraz już... Dobra. Tego nie wiem. Czekaj. A nie to. A, to pan, dobra, już kojarzę, tak. No to dzisiaj, tak jak obiecałem innym, hoj, a następnym razem. A czy w ogóle mnie słychać? Słychać mnie? Czy ta muzyka zagłusza? Panie moderatorze, proszę się już nie tłumaczyć. Najwyżej się wytłumaczymy po live'ie. Tak, healerze. <laughs> Healerze. Dwa. Podgłośnij mikrofon. Okej. Dobra. Tylko to jest na maksa. Najwyżej ściszę muzykę. Bo mikrofon mam na maksa. Dobra. W sumie nie wiem, co sobie zagrać. Szymon, czy tam Cholipka Gaming, jesteś tam może? Pomoglibyśmy wspólnie tam trochę prowadzić wojnę. <laughs> Serio? Stalin, jak tam dupa twojej... Nie, ja tego nie będę czytać. Nie ma nawet takiej mowy. Jak chcesz mnie rozjaśniać, to nie tutaj na live'ie, tylko najwyżej na priwate'cie tam na... Po live'ie. O, tylko gdzieś jeszcze napiszę.
Gdzie to jest? Nie to... Ciekawe, czy Cholipka będzie dostępny. Gdzie to jest? A. Nie ma go? Nie ma. Szkoda. Okej, nie ma. No to nic. Jeden gracz, nowa gra. 14. Nadchodzą mroczne czasy. W Europie Hitler twardo chwycił ster władzy i coraz częściej zerka poza granice Niemiec. Włochy Mussoliniego organizują kolejne militarne eskapady, a w Azji Cesarstwo Japońskie szykuje się do ataku na Chiny. Ognie Wielkiej Wojny wygasły niespełna 20 lat temu, a dziś świat znów oblany jest benzyną. Jedna iskra może doprowadzić do katastrofy. Witam, tak po tak. Okej, ja to próbowałem i nie do końca coś tam działało. Blitzkrieg. W ostatnich latach Europa i Azja stały się areną nowych wojen. Hiszpanią rządzą nacjonaliści, a Japonia próbowała się wydrzeć terytorium Związku i Chinom. W tym drugim przypadku Japończycy mieli więcej szczęścia. Nowy pakt o nieagresji między BBBB źle wróży przyszłości Europy. Okej. Dobra. Pomyśl. Który by tu scenariusz wybrać? To było coś tutaj. Nie tu. Który scenariusz można byłoby wybrać? Czekaj, napiję się tylko. Dobra. Okej, to zaczynamy. Dobra. Najwyżej przesuniemy się to do 17 dni przed drugą wojną. Wybierz scenariusz. Zmienianie historii. Okej, państwo, państwo. Wybierz państwo. Nie, czekaj. ZSRR, Japonia, Hirohito. Oj, bok, o bok tego kota.
Czekaj, idę na drugie konto, Niemcy bierz. <laughs> Dobra. <clears throat> Czekaj. To poczekaj, czy jesteś dostępny? Bo tak to bo chodzi o to. <laughs> Dobra. Poczekaj, poczekaj, panie. Dobra. David Chamberlain, demokrata, reżim demokratyczny. W sumie co dziwne. Demokracja, a nazwana reżim. Takie trochę... O co chodzi? <laughs> No jesteś tam, Szymon? Hej, uspokójcie się, panowie. Cholipka Gaming wie, co mówi. Więc spokojnie, panowie. Poczekaj. Gdzie ty tu... Cholipka Gaming? Czy możemy na Discordzie się połączyć? A przynajmniej żebyś wysłał mi, żebym mógł. Przestańcie spamować, no. Bez przesady. <laughs> Ja wyłączę twojemu komputer. Cholipka Gaming nie powinien mieć prawa. Kaczit! Ale jakby nie było, to on w to grał. Więc ma doświadczenie jakieś w tej grze. Leon Blum. Eswin. Kto to mówi? Eswin. Siły polityczne bardziej. Uwierz mi. 350 godzin, jak pewnie pierwszy raz słyszysz o tej grze.
No. Cholipka Gaming. To jak? Mam grać solowo, czy nie? Poczekaj, wstecz. Czekaj. Serwer. Masz jakiś serwer, czy mam grać samemu? Bo nie wiem, czy to łączysz. A, no dobra, no to najwyżej sam sobie zagram dzisiaj. Dobra, z powodem okolice II wojny światowej, dobra. Rzesza Niemiecka, wybierz państwo. Dobra. Single player. O Boże. Ja wiem, zróbmy inaczej. W sobotę na streamie zagram Francją, żeby nie było. Zagram tą pieprzoną Francją. Ale co nie ten rok, bo nie rozumiem. <laughs> To chwilka. Nowa. Wybierz scenariusz, już poprawiam. <laughs> Historyczne cele są. Tryb Iron. Okej, odznacz. Chemia wojskowa. I jedna fabryka wojskowa. Tam. Stocznie. Czołg lekkie.